Przerwa. Rozległ się komunikat, że dzieci są odwołane z ostatniej lekcji. Przez co cały tłum, łącznie z Kiarą, szybko wrócił do domu. Pamiętaj, co na jutro masz przynieść. Dobra. Chodźmy do domu. Czekaj na mnie. No to pa. Hej. Ej, to ja na ciebie może poczekam? Dobra. Czego chcesz? Chciałam się spytać, czy pójdziesz dzisiaj ze mną na deski. Słuchaj, dzisiaj chyba moja mama przyjechała i chciałabym chwilę z nią pobyć, ale... No, nie wiem. Napiszę ci na fejsie. No to dobra. Kiedy Kiara wróciła do domu, nie spodziewała się, że mama zrobiła jej taką wielką niespodziankę. A mianowicie po przywitaniu się, a zresztą zobaczycie dalej. No cześć, mamusiu. Mua. Słuchaj, łącznie z twoją ciocią Elizabeth i twoim wujkiem Januszem zrobiliśmy ci przemeblowanie w twoim pokoju i nowe tapety. Serio? Tak, dodałam trochę nowych ciuszków, bo wiesz, jak ja byłam mała, zawsze chciałam mieć dużo ciuchów, więc nie chcę, żeby to też dotyczyło ciebie, że masz mało ciuchów. A na pewno z jednego, który leży na deskorolce, najbardziej się ucieszysz. A reszta jest w twoim nowym łóżku, tam jest taka szafa, ale lepiej nie otwieraj, bo trochę ich dużo. Dobrze, otworzę później. Dzięki. Kiara szła do góry. A więc w jej pokoju ujrzała to, czyli jej przemeblowany pokój. Oczywiście. Wow! Ale tu teraz dużo miejsca jest dla mnie. A mama mówiła o tym ubraniu.
Dobra. Zapytam się, czy mogę pójść na deski. A w zasadzie zawołam. Mamo! Tak? Chodź tu na chwilę. Tak, córeczko. Mogę iść dzisiaj na deski, bo Rick chciał, żebym z nim pojechała. A dobra, o której? Jeszcze nie wiem. Jak się dowiem, to ci powiem. Dobra. To miłej wycieczki. I tak oto moje marzenia się spełniły. Dobra, narratorze, wyłaź z mojej głowy, bo już mam tego dość. Chcę prowadzić taki odcinek, jaki był pierwszy. Dobra, a teraz ogar, bo muszę się przebrać. A to na co mam pokazać? Nie wiem na co. Uff, no już trudno. Ubiorę to sobie. I tak oto KIARA się przebierała. I przebierała. I przebierała. I przebierała. Jej, już koniec tego poetykowania. Także ona się przebierała. No i przy przebieraniu ujrzała, jak to ładnie wygląda. Zresztą sami zobaczycie zaraz i to po prostu jest taki, taki luźne dziecko, więc... Halo! Oj, sorki. Dlaczego ten odcinek musi być taki dziwny? Dobra, kontynuujmy. Ach, mamo, teraz w sumie pójdę, tylko jeszcze napisz, dam znać. Facebook, Facebook, a głupi telefon. O matko! Co się stało z tym oto szafką? Nie wiem. Co to jest? O, dobra, odpisał, że idę. Mamo, idę na deski. I tak oto KIARA poszła na te deski. Czekała na swoim podwórku. A mianowicie przy rzece. Tam, gdzie zawsze się dzieciaki umawiały ze sobą. I tam już zostało to miejsce na amen. I narratorze, weź ty się ogarnij. No i tak jakoś było. Hej, patrz, przyniosłem moją fiszkę. Jest taka trochę kwadratowa, ale nieważne. Jest taki fajny, a ty masz jakieś autko. Jakie autko? Bo zaraz sobie pójdę. Ono jest takie wygodne, możesz sobie siedzieć i nogami odpychać się od dołu. No nic. I tak oto sobie pojechali.
Zapraszam na mój vlog. To jest trochę teraz takie, takie poza filmem, bo to jest taki trochę dziwny odcinek, ale nieważne. Vlog też będzie dzisiaj. Ty, ty, ty.